Hej, z tej strony Lorcia i dzisiaj pokażę wam mój kochany vlog. Jedziemy na Mazury! Za dokładnie 3 godziny albo nawet 4, nie jestem pewna. Wydaje mi się, że za 3,5, przepraszam za te trzęsienie kamerą. Ale jeśli chodzi o tą słabą jakość i te wszystkie, no ja nagrywam telefonem. Muszę kupić tablet albo kamerę. Nie wiem, w ogóle muszę coś kupić lepszego, więc... O Boże, jedziemy na Mazury, do Paniewa. Ja z moją przyjaciółką. Niestety moja druga przyjaciółka nie może ze mną jechać. W zasadzie ja jadę z tą moją przyjaciółką, tą pierwszą, o której mówiłam. A Alusia nie może ze mną jechać. Jeśli ją znacie, to no, piszcie w komentarzach. A tak na serio to jadę z moim chłopakiem. To jest Kroki, tak piękne imię. Ej. Sorki. I no, <laughs> będziemy jechali razem na Mazury, wszyscy spakowani, w ogóle jedzenie itp., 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 itp. Stella, co ty robisz? Ja? Ała! Tak ty. Co ty robisz? A bo ja wiem. Dobra, mój chłopak sobie magicznie znikł, Dora. No i... Sorry, że za to powtarzanie się tak mega jaram. W ogóle, jeszcze jedzie z nami gwiazdka chyba. I jeszcze może ktoś, nie wiem. Ja będę jedyna tam popularna. A tak na serio to wracam do was, no... W samochodzie chyba. Albo już na miejscu. W samochodzie raczej nie będę mogła nagrywać. Chyba że na przykład przez okno, a mnie już tam nie będzie. Dobra, no to... Witamy, kurde. No bo będę u was na ekranach w kolejnej części, nie poprzedniej. Kurde, co ja się tak stresuję? Przecież tylko nagrywam vloga, że jedę nad morze. Znaczy, jakie morze? Mazury! A teraz pójdziemy sobie na trawkę. Sorry za świecenie się mnie albo moich oczu, ale no jesteśmy na trawie. I słońca nie ma, bo już jest jakaś 16, 17, coś takiego, kiedy tu kręcę, więc wiecie. Dobra, no to do zobaczenia. Papatki!